Cześć, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Kroks. Witam Was w kolejnym filmie z serii Nie tylko granie. Fajnie, że jesteście. Chciałbym Wam się mm, określić, jak to wygląda w moim przypadku. Jak wiecie, wspieram się portalem eneba kropka com. Eneba kropka com to jest naprawdę jeden z najlepszych portali, z jakimi udało mi się nawiązać współpracę. I jestem naprawdę szczęśliwy, że właśnie z tą stroną jestem zaprzyjaźniony i mam możliwość promowania gier, które się na tym kanale pojawiają. Wpiszmy sobie normalnie eneba kropka com, tak wygląda ta strona. Tutaj możecie kupić naprawdę bardzo fajne, fajne gierki po naprawdę dużych, dużych promocjach. Są różne fajne serie promocji, które się pojawiają na Enebie co jakiś czas. Jest to na pewno no, no świetna okazja ku temu, aby sobie coś tutaj na tej stronie zgarnąć. Wybór jest ogromny, możecie sobie kupić gift karty, Game Pointsy, X do, coś do Xboxa, coś do PlayStation, coś do Nintendo. Możecie kupić sobie również oprogramowanie o wiele tańsze, o wiele tańsze niż to normalnie bywa. No ale koncentrujemy się na grach. Jest bardzo, bardzo dużo okazji, które możecie sobie wykorzystać. Czy to kupić sobie G T A, czy najnowszy Borderlands, czy Star Wars Jedi Fallen Order za sto szesnaście złotych. Jest wszystko w porządku. I pamiętajcie o jednej rzeczy. Wchodząc sobie na coś takiego, na obojętnie jaką gierkę, klikając kupno, Got Discount Code, wpisujecie sobie graj za grosze i dostajecie zniżkę. Tak, to jest mój kod, który możecie wpisać sobie na enebie kropka com, eneba kropka com. E, no pomoże wam w tym, żeby naprawdę kupić taniej gry. Ale nie o tym. Chciałbym wam pokazać, jak można zarabiać na Enebie. Eneba proponuje coś takiego jak program afiliacyjny. Dzięki temu programowi możecie proponować również gry. O co tu w tym wszystkim chodzi? Jak widzicie, to jest mój profil afiliacyjny. Jak do tej pory w kwietniu, i to nie w całości, bo, bo też nie zajmowałem się tym na cały etat. Z moich linków referencyjnych ludzie kupili pięćdziesiąt trzy produkcje, zarobiłem na tym dwadzieścia sześć euro. W maju już są e, trzy transakcje na euro trzydzieści trzy. Łącznie zarobiliśmy do tej pory przez niecały miesiąc mm, takiego średniego promowania tych gier. Na profilu Graj za grosze umieszczałem co jakiś czas e, gry, które warto sobie kliknąć. E, robiłem taki fajny layout. E, Tutaj Elite Dangerous, tutaj jest Assassin's Creed Odyssey, mm, również inne. Niestety Facebook ucina mi zasięgi, bo zobaczcie, lajków jest około czterystu, na tym profilu jest dokładnie czterysta osiemdziesiąt jeden, a post dociera do siedemdziesięciu pięciu odbiorców i aktywność łączna jeden. I niekoniecznie zawsze jest to kliknięcie w link. Facebook zmusza nas po prostu do promocji, ale nie jest to istotne, bo nawet taka mała, taki mały zasięg powoduje, że na Enebie e, jesteśmy w stanie robić jakieś tam mm, pieniążki. To teraz obliczmy sobie miesiąc działania, kurs euro, e, to jest cztery złote pięćdziesiąt siedem groszy i powiedzmy, że zarobiliśmy trzydzieści euro dziewiętnaście centów. Łącznie zarobiliśmy sto trzydzieści siedem złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy niezbyt długiego działania na enebie kropka com. Czasem to są cztery euro dziennie, czasami trzy euro dziennie, cztery euro dziennie, ostatnio było kilka centów, ale to wszystko zakłada bardzo fajny, fajny zarobek, jeżeli włożycie w to serducho, jeżeli macie ku temu możliwości i macie bardzo dużo znajomych, czy prowadzicie jakiś fanpage i tak dalej, i tak dalej, to bardzo Was serdecznie zachęcam do tego, żeby sobie z Enebą taką współpracę uruchomić. Zachęcam Was też do tego, żeby kliknąć w mój link referencyjny. Nie będę Was tutaj oszukiwał, że również zależy mi na tym, żeby ludzie zobaczyli, jaka Eneba tak naprawdę jest, bo jest to portal jeden z najlepszych na rynku. Wydaje mi się, że aktualnie nie ma nic lepszego do internet do zaproponowania, jeżeli chodzi o tańsze gry. Dlatego ta Eneba dzisiaj jest prezentowana w moim odcinku. Jak widzicie, na tym da się zarobić. Tutaj jest lista wszystkich moich zarobków od początku. Udawało się to robić praktycznie codziennie, regularnie. Czasem to było naprawdę dużo transakcji dziennych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest sześć transakcji dziennych. Czasem było to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tak różnie. Ostatni zakup był drugiego maja. Ktoś sobie coś kupił za jakąś tam kwotę. Ja dostałem z tego prowizję dwadzieścia siedem centów. Tutaj było miło. pierwszego maja ktoś kupił praktycznie no, coś droższego. Ja miałem euro prowizji. Zdarzają się też takie małe prowizje, ale tak naprawdę chodzi o liczbę całych zakupów, a więc jest to naprawdę bardzo, bardzo istotne. W profilu afiliacyjnym, tak jak widzicie, możecie sprawdzić sobie listę transakcji, którą mieliście i zarobki. U mnie to wygląda w następujący sposób. No mam nadzieję, że Was zachęciłem. Mam nadzieję, że napiszecie do Eneby, żeby nawiązać własną współpracę.
Jest to bardzo e, korzystny, e, jest to korzystny interes z perspektywy dzisiejszego kryzysu i z perspektywy tego, żeby sobie gdzieś tam dodatkowo zarabiać pieniążki na polecaniu gier do swoich znajomych czy do grupy odbiorców, którą macie na Facebooku. sto trzydzieści siedem złotych, lecimy dalej. Mam nadzieję, że do końca maja będzie to dwieście złotych i tak dalej, i tak dalej. Z perspektywy roku można zarobić sobie naprawdę fajne, fajne pieniądze. Mam nadzieję, że teraz klikniecie na link poleca-, polecający w moim opisie. Zapraszam do kupna tańszych gier. Pamiętajcie, z kodem GRAJ za grosze jest o wiele, o wiele taniej. Znaczy o wiele może trzy procent, ale to zawsze są trzy procent w kieszeni. Te kilka złotych możecie oszczędzić w przypadku tych te tańszych gier, na przykład, nie wiem, hmm, powiedzmy, że okej, ta gra kosztuje osiemdziesiąt dwa grosze. <laughs> Kupmy sobie ją. Powiedzmy tak, minimum order amount is trzy osiemdziesiąt dziewięć. Okej. No to musimy kupić jeszcze jakąś gierkę. Jak widzicie, są jakieś pewne ograniczenia, ale dobra, kupmy Gothica. Dodajmy go do koszyka. I teraz mamy tak, Lego plus Gothic to jest łącznie cztery złote pięćdziesiąt osiem groszy. Wpisujemy kod graj za grosze. Apply. czternaście groszy mamy taniej. Czemu nie? Słuchajcie, dla was to jest jakiś tam plusik. Zawsze możecie też dzięki temu wesprzeć mnie. Mówił do was Kroks, bardzo wam dziękuję, że byliście w drugim odcinku z serii Nie Tylko Granie. Dzisiaj z portalem eneba kropka com, który wam bardzo serdecznie polecam. No to co? Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemaneczko, cześć!